Chodźmy z Aero, bo Aero jest przyjacielem. O nie, DiDi nas goni. O Didiego, o Jezu, o Jezu! A, a! Ja ufam Aero. Dobra, Aero robi taski. Gdzie ja mam taski? Dobra, oj. Czekaj, Maniek tu chodzi. Aero! Ja chcę za Aero chodzić. Wyrobię sobie bezpieczeństwo. Czekaj, Aero jest tutaj, dobra. Chodź, Aero. Aero. Tutaj chodź, tutaj chodź, Aero. Wiem, że mnie nie słyszysz, ale Aero! Chodź. No chodź. No. Dobra, mam to gdzieś. Zrobię sobie tutaj... O, patrzcie, zmieniło się coś. Gwiazdki, krzyżyki, trójkąciki. Co to jest w ogóle? O Jezu, Chris, nie. O Boże, nie. Nie, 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 błagam. Litości. Nie zabijajcie mnie, ja jestem bezpieczny. Dobra. Czy ja zaraz umrę? To jest czerwone do mnie pod... Dobra. O nie, ReyKotka. O kurde. Dobra, na szczęście jakoś nam się udało. Tutaj jesteśmy bezpieczni. Zrobimy szybko, że tak powiem, barierkę. Dobra, barierka nam działa już na statku. Co my mamy za kolejne zadanko? Tu mamy jakieś kolejne zadanko. A, zuploadować chyba pliki. Dobra, nie, kabelki naprawiamy. Dobra. Okej, kabelki zrobione. Idziemy do... O Jezus, Matko Boska. No, o Boże, dwie osoby zginęły już.
Słuchamy.
Co się stało?
W ogóle...
To wina Mańka.
W ogóle tak chciałem tak powiedzieć.
To nie ja.
Chciałem tak powiedzieć.
Ej, mogę powiedzieć jedną rzecz. To na pewno nie był DiDi. Chyba nie, bo poszliśmy razem, ja tak kurczę, tak się trzymaliśmy ten dystans taki.
No ja nie byłem
Pamiętaj, 1,5 metra.
Ej, takie pytanie pierwsze.
Ty mnie tak
Pandemia jest.
No bo chciałem z tobą chodzić się asekurować wzajemnie, ale...
Dobra, ej, gdzie jest ciało?
KrissU,
Zacząłeś uciekać ode mnie, stwierdziłem, że
Nie wychodziła mi karta, nie wychodziła mi karta, nie pytaj.
Ej, ReyKotka zginęła gdzieś na dole, bo ona mnie mijała, jak byłem w
Ja bym chciał wiedzieć, gdzie jest ciało.
Nie wchodziła ci karta.
Aero, gdzie znalazłeś ciało? Aero?
No chyba gdzieś na dole, bo ReyKotka jakoś...
Gdzie jest ciało?
Co?
Aero, gdzie jest ciało?
Aero.
Ciało, dlaczego ja to zgłosiłam?
Ty masz ten...
No.
Ej, ale ja nic nie zgłaszałam. No właśnie widzę, że mam megafon, ale ja nic nie zgłosiłam, przysięgam.
Aha. A gdzie teraz byłaś? To inaczej. tak.
Aha, To nie wiem, czy nie było jakiegoś błędu.
A dobra, ale gdzie byłaś?
Ja byłam w elektryku.
Aero, a mam pytanie, a to nie było czasem tak, że ty przez pomyłkę nawet nacisnęłaś dwa razy i zgłosiłaś sama?
Aero, twoja wina, umarł.
Ja bym chciał tylko powiedzieć,
nie wiem, ja nic nie kliknęłam,
że ja daję 90%, że to jest czerwona.
Czemu?
Ja?
Bo ma te różki. Ej, patrz, bo ma różki. <laughs> Czerwona ma na sobie coś niebrązowego, to jest podejrzane.
Ja już tłumaczę. Wchodzę sobie do weaponsów, czerwona stoi przy uploadzie.
No.
Zaczynam sobie robić asteroidy, czerwona stoi przy uploadzie. Skończyłem robić asteroidy, czerwona stoi przy uploadzie.
Ej, czekajcie.
Ej, przepraszam, mogę coś poprawić? Mogę coś poprawić? To nie jest upload. To nie jest upload, to jest download. Czy ona później musi iść do admina?
Ej, ja chcę powiedzieć...
Nie zmienia to faktu, że to trwa 8 sekund.
Ej, mogę wam tylko coś powiedzieć jeszcze? Ja ogólnie byłem w tym...
Ale no, W sumie
8.
Co, a czerwona co ma do powiedzenia?
tak.
Ej, słuchajcie, dobra.
No ja kliknęłam niechcący, bo na telefonie mam. I zanim mi to się zrobiło, to kliknęłam anuluj czy coś w tym stylu. I później odbierałam kartę i chyba Maniek tam też był i w ogóle no.
Jeśli mogę coś powiedzieć, to ogólnie ja byłem w tym tam, gdzie się sabotuje ten łączność tą na dole, wiecie, takie tam z monitorkami, gdzie to jest na samym dole. I ogólnie mijały jak ja tam byłem, bo ja tam bodajże pobierałem chyba przy tym od razu przy ścianie, więc widziałem osoby, kilka osób przechodziło właśnie.
No.
I między nimi przychodziła ReyKotka i przechodziła czerwona. I tylko nie wiem, czy ReyKotka przechodziła pierwsza, czy czerwona była za nią. Ale kojarzę, że
Enet, czemu używasz słowa, że się sabotuje? Czyżbyś miał coś wspólnego z Areo?
<laughs> Nie sabotuję, tylko
no, powiedziałeś to, powiedziałeś!
Freudowskie Przejęzyczenie, no.
sabotuje, ty.
No pobierałem pliki, no.
No, mówię,
no ale w sensie, nie, ale a właśnie, IsterEg, nie, sabotuje się, bo sabotuje się właśnie w tym miejscu, tam gdzie jest ta łączność. Tam są te kreski, nie wiem, czy kojarzycie te miejsce. O to mi chodziło.
Tak, dobrze, to już wiem, na kogo głosować później, okej.
Jasne.
Ja skipuję, ale
czerwona będzie.
Ja też skipuję.
Dla mnie czerwona podejrzana.
Zagłosowałem na Aero.
Zrobiła.
Ja nie wiem.
Ja skipuję, ale Aero to takie podejrzane trochę.
Dobra.
Dla mnie czerwona coś, ale...
Ja właśnie nie zgłosiłam tego, nie mam pojęcia, dlaczego ja w ogóle ciało zostało zgłoszone.
Trzeba znaleźć drugiego zabójcę.
Mhm, na pewno Aero.
No, to co?
Chrisu, a ty co?
Nie, ale po prostu jak ten twój ton zawsze mnie rozwala iste. Jakbyś wiecznie podejrzany.
Ja jestem czysty, ja
Polecam się do usług, mój ton zawsze w cenie.
O Boże.
To trzeba uważać na osoby podejrzane. Dobra. Zaraz zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie z tego. Może dobra, czerwona jest tutaj. Ister jest tam, dobra, od Ister to ja uciekam, Maniek jest tutaj, teraz Mańkiem będę chodził. Mam nadzieję, że Maniek mnie nie zabije. Maniek. Jesteśmy kumplami. IsterEg tu stoi. Oj. Dobra, zróbmy... O nie, IsterEg do mnie podchodzi! A, uciekam! Uciekaj! O Jezus. O Jezu, prawie zawału dostałem. Sobie stanę tutaj. O mój Boże, nie, to najgorzej. 3, 2, dobra, Aero i czerwona idą tutaj, okej.
Podejrzane. Podejrzane. Aero i czerwona, Aero i czerwona. Dobra, zapamiętać. DiDi. To było podejrzane za bardzo. To było naprawdę podejrzane. Pytanie, czy ona poszła szybciej na dół, bo była taka możliwość, czy też uciekła gdzieś dalej.
Halo, wiem gdzie jest ciało, wiem gdzie jest ciało. Ciało jest na adminie, zabił to DiDi.
O? Dlaczego ja?
Bo kamera. Byłem na kamerach.
Ej, nie chcę nic mówić, ale coś może być na rzeczy. A takie pytanie mam jeszcze szybkie, takie pytanie mam. Aero i czerwona, by schodziliście na dół właśnie z kafeterii. Widzieliście gdzieś easter egg?
Nie.
W kabelkach, w elektryku razem z Mańkiem.
Kto w kamerku? Na elektryku?
Potwierdzam.
A ja mam pytanie, kto był na kamerach i kto
No właśnie, ja byłem na kamerach. Ja byłem na kamerach i ja cię widziałem.
Ja byłam na kamerach i... No, ale ja chyba
no to kto był na kamerach?
Ja mam dwa typowania.
Ja jak zabiłeś, to uciekłem i nawet Enet nie powiedział jeszcze, gdzie jest ciało, więc może tylko potwierdzić, czy jest na adminie, czy go nie ma.
Znaczy nie, ja znalazłem ciało właśnie tam przy tym admin, tak jak to mówi, właśnie tam, gdzie jest, tam gdzie się kartę skanuje.
Bo widziałem, jak DiDi zabija. Tak się składa, DiDi, że troszkę ci zabrakło, ponieważ krew widać. Pamiętaj o animacji krwi. A ty tam wbiegałeś razem z Chrisem.
DiDi, co masz na swoje usprawiedliwienie?
Obvious.
No właśnie, dajcie mi powiedzieć.
No.
Chrisu, kłamiesz, ponieważ nie mogłeś być na kamerach, bo mnie mijałeś, no.
Kiedy cię mijałem? Gdzie ja cię
A jak mogę coś jeszcze powiedzieć, to... No. To wydaje mi się, że widziałem Didiego, jak szedł na górę.
Kto widział jeszcze, kto był na kamerach jeszcze, bo ktoś mówił, że był jeszcze na kamerach.
Ja byłem na kamerach i ja wybiegłem, ja Aero nie widziałem, jak ona wbiegła na kamerę, ale jak byłem przy medbayu, powinna mi widzieć, że biegłem na tego, po medbayu.
Ale ja biegłam z dołu.
Aero, widziałaś Chrisa?
Na medbayu.
Ja biegłam od elektryka.
Tak, ale ty jak biegłaś na kamerach, powinnaś mnie widzieć na medbayu, na się świeciło.
Ale nie mogła cię widzieć, bo nie byłeś na kamerach, bo ja cię mijałem.
Ty mnie nigdzie nie mijałeś.
Ja możliwe, że jeszcze nawet nie kliknęłam tych kamer, jak ty biegłeś. Nie mam pojęcia, ale ja cię nie widziałam.
Jeśli mogę coś powiedzieć, to widziałem Didiego idącego na górę w stronę kafeterii, a ja poszedłem na prawo i potem ja poszedłem tak jakby dookoła i znalazłem właśnie ciało w tym adminie. Więc nie mówię, że to jest DiDi, ale po prostu widziałem, że szedł na górę. Nie wiem, w sumie DiDi, weź się wytłumacz.
No bo jak właśnie tam szedłem na górę, to mijałem Chrisa i on nie mógł stać na kamerach, bo go mijałem.
Nie mijałeś mnie nigdzie.
No ale co ty masz powiedzieć, skoro zabiłeś, skoro nie może nie zabiłeś, ale nie mogłeś być na kamerach.
DiDi, słuchaj teraz. Ej, cisza.
Byłem na kamerach.
Widziałem, jak Chris wbiega do admina, zanim wbiega DiDi. DiDi sobie najpierw tak chodził koło tego admina, bo nie był pewien, czy będzie miał range'a. I myślał pewnie, że nie zauważę, jak zabija Chrisa, ponieważ Chris trochę dalej wbiegł do tego admina, ale była animacja krwi. I nawet jeśli ja to mówię od razu, na samym początku, jeszcze nikt nie zdążył powiedzieć, gdzie jest ciało i kto zginął, i kto zabił, no to nie wiem, Enet potwierdza tylko tyle, że tam było to ciało.
Ej. Tak, zaraz przy wejściu do tego admina jest.
I potwierdza też to, że byłem na górze i mogłem ciebie mijać, więc Chrisu,
A mogę zrobić coś...
Ale gdzie ty mnie mijałeś tak?
dla mnie...
Gdzie mnie
Czy mogę?
Na górze,
mijałeś? Na górze, ale gdzie na górze?
Nie wiem.
Ej, spokojnie.
przy kafeterii, a jeszcze mi podpada, że Aero, no pod kafeterii właśnie byłeś, mijałeś mnie.
Przy kafeterii? Ja nie byłem w kafeterii. No nie byłem.
Aero jeszcze potwierdza, że ty nie byłeś na kamerze, że ciebie nie widziała, więc naprawdę.
Ej. A ja mogę powiedzieć?
No bo ona biegła od... Czekaj chwila. Aero, czy ty mnie widziałeś na kamerach, jak przebiegałem koło medbaya, bo się świeciły, jak przebiegałem?
Nie.
No to śmiesznie.
No i dla mnie to wystarczy, naprawdę.
Ja bym chciał
No nie wiem,
Dla mnie Chrisu wylatuje i naprawdę.
Może ktoś inny patrzył.
zadać...
Ty mówisz o tym, że to na końcu było. Ja jeszcze, słuchaj, wiesz co? Znaczy ja tutaj na obronę, może Chrisa, nie wiem, ale wiecie, ja kliknęłam te kamery i był report, także...
Czy mogę zadać szybkie pytanie?
A no to dlatego nie widziałeś. No.
7 sekund, ja głosuję na Chrisa.
DiDi, mam szybkie pytanie. Czy zabiłeś?
Ale no podejrzane trochę, no nie wiem.
DiDi, zabiłeś?
Nie zabiłem, no Chrisów tutaj mnie wkręca jak na kamerę, że siedział. No.
Dziękuję.
Także uważajcie.
No ale ten.
Możecie na mnie uważać, jasne, spoko.
Dobra.
Nie ma problemu.
Dobra, to Chrisa trzeba się trzymać z daleka.
Uhuhu. Chrisu.
Dobra, wydaje mi się, że to był DiDi na 100%. Nie ma bata. On coś za bardzo kręcił. To było zbyt podejrzane. Teraz pytanie, kto jest kolejnym imposterem? Ja myślę, że to jest właśnie IsterEg. Jak nic, ale kurde, teraz czekajcie. Chrisu jest tutaj. Pytanie, czy ja tu mam coś do zrobienia? O, mam tu coś do zrobienia. Medbay. Dobra. Zróbmy... O Jezus! Najgorzej. Dobra, przygotujmy sobie próbki. Jest to przygotowane? Take a break, dobra. Tu jest easter... O Boże, IsterEg, o Jezu. Co to IsterEg robi? O, ty? Ja wiem, że ty, IsterEg, jesteś zabójcą, jak nic. O Boże, nie, IsterEg do mnie idzie, o fuck! O Jezus. O Boże. To było straszne. O Jezu, IsterEg do mnie idzie, fuck! Dobra, udało się. Idziemy sobie tutaj, tam coś mamy? Nie, tu nic nie mamy. O, IsterEg jest tutaj. Idziemy ją obserwować. Robi taska? Coś się ruszyło. Pytanie, czy to ona? To ona już dawno skończyła robić. O Jezu.
IsterEg na kamerach, dobra, pójdziemy sobie na dół. Dobra, sprawdźmy tutaj, czy coś jest. To są wenty, więc trzeba uważać bardzo mocno. U, tu mam coś do zrobienia, tak niebezpiecznie przy wentach. Dobra, udało nam się. O Jezu, Aero tu tędy idzie. O, masakra, idziemy na górę. O, coś się stało. Halo, halo, co tu słychać?
To jest na pewno Chrisu.
Dlaczego? Słucham.
Bo zamknął mi wszystkie drzwi tam na dole.
Słuchajcie, ja wam powiem tak. Chrisu to mnie gonił przez pół mapki praktycznie, więc ja też się go obawiam.
Nie, stop, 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 czekajcie. Ister, czy ty się skanowałeś w medbayu po mnie?
Po którymś na pewno, bo was tam było dużo.
Stała na tym na pewno.
Obok mnie stał Enet, przyszła Ister, ja się skanowałem i pewnie chciałaś wejść na skanowanie i nie mogłaś, ponieważ ja się skanowałem.
Nie wiem, was tam było chyba trójka.
Dwóch nas było, byłem ja i Enet.
No ja właśnie widziałem, że tam był tłok taki trochę.
Ale Enet stał obok. Ja stałem na skanerze. Czy mogłaś się zeskanować? Czy musiałaś poczekać, aż ktoś... Czy musiałaś poczekać, aż od razu odszedłem?
Nie no, jak zajmujesz, to chyba nie mogę, z tego co pamiętam.
No właśnie, bo się skanuję.
No.
No właśnie, czyli robiłem zadanie.
A mam takie pytanie,
Czyli w takim razie Ister jakby wyklucza mnie z grona podejrzanych w tym momencie.
A mam takie pytanie, Aero, czy jak szłaś na dół, to widziałaś IsterEg gdzieś u góry?
Wiesz co, w Medbayu chyba była. Wydaje mi się, że była i ja wtedy wychodziłam, bo robiłam
A to dawno było w Medbayu, to dawno już była w Medbayu.
Tak, ale to było tak, to było gdzieś na początku rozgrywki, potem nie widziałam.
A teraz jak schodziłaś, czy widziałaś IsterEg?
Nie? Aż ciekawe, bo udało mi się ciebie widzieć, jak wchodziłaś do kamer i mnie chciałaś minąć, ale się cofnęłaś. No proszę.
nie, Ja byłam, podejrzałam kamery, faktycznie byłaś, no ale ten...
Ja obserwowałem IsterEg przez dłuższy czas.
U góry widziałam, a na kamerach widziałam, potem nie wiem, czy gdzieś tam byłaś, bo ja poszłam na dół.
No, ja byłem tak, że właśnie chodziłem za IsterEg bardzo cały czas, patrzyłem cały czas, bo myślałem, że jest zabójcą. Ona poszła na kamerę, to stwierdziłem, że pójdę na dół i potem tak zobaczyłem, że właśnie Aero do mnie schodzi i ja tak zauważyłem właśnie, że Aero schodzi, to chciałem od razu pobiec na górę, żeby sprawdzić, czy IsterEg żyje, czy tam ktoś przypadkiem gdzieś nie umarł.
Była przy...
Jeszcze żyje.
Mhm.
No.
Była przy kamerkach, to jakby mogę potwierdzić.
No właśnie jakoś ten i chciałem właśnie po prostu się upewnić, czy wszystko jest. Czyli, a gdzie było w ogóle ciało znalezione w ogóle? Tak, czy to nie, to był przycisk, to był przycisk.
Nie ma ciała, to był przycisk.
Czerwona się chciała przywitać.
Ja tylko, no, jakby mogłem wyglądać podejrzanie, Maniek, ale...
Dobra, ja mam podejrzenia takie KrissU IsterEg.
To było bardzo
No bardzo podejrzane,
No tak.
Ale IsterEg w sumie nie zabiła.
I ja tam chodziłem z czerwoną, ja się bałem tam kręcić, więc mi się...
Tak, ale
Biegałeś za nami, a później ja nie mogłam wyjść, bo wszędzie
Tak.
Ale chcę powiedzieć, że IsterEg przed chwilą mnie potwierdziła, że byłem na skanerze i nie mogła się skanować.
były zamknięte drzwi.
A Enet stał z boku, bo pewnie robił fiolki.
No, na fiolkach tam ściskałem coś tam.
No, Czyli się potwierdza wszystko to, co mówię w tym momencie.
A Maniek nagle zniknął.
Ale wydaje mi się, że się nie blokuje te raczej chyba te. A w ogóle Maniek, gdzie ty byłeś w ogóle, Maniek? To jest pytanie za 100 punktów.
No ja uciekałem przed Chrisem, bo Chrisu mnie cały czas gonił z czerwoną tutaj uciekaliśmy.
Ale Chrisu był w Medbayu przecież.
Byłem, nie, ale potem biegałem sobie za nim, to prawda, biegałem.
Nie, nie. Dla mnie tak naprawdę, Chrisu, jesteś podejrzany, bo to naprawdę było dziwne, że tak cały czas za mną biegałeś i tak.
Ja rozumiem, ja to zrobiłem celowo,
A Aero?
Tak.
bez problemu. Tym bardziej, że ja to zrobiłem celowo tylko dlatego, że wiedziałem, że mnie Ister potwierdzi, ponieważ nie mogła się skanować, bo ja się skanowałem.
Spoko.
Czerwona, na kogo głosowałaś?
Iza możliwe, że potwierdzi, że możliwe, że nie potwierdzi.
Na Chrisu.
Ja też głosuję na Chrisu.
A IsterEg, na kogo głosujesz?
Na Mańkę, bo za bardzo kręci.
Chrisu rozumie. Spoko.
No
Ja chciałem powiedzieć od samego początku, że od samego początku wiem, że czerwono kręci dla...
Przerywa ciebie, Chrisu.
Dobra, ja skipuję.
No to trudno.
Przerwało to.
O, Chrisu poleciał. Jeżeli tego nie wygraliśmy, to Chrisu był bezpieczny. Dobra. IsterEg, Aero jest tutaj. Zobaczmy. Ja tam jakiegoś taska. Czekaj, Aero jest tutaj. Dobra, idziemy sobie na dół. Sprawdzamy tutaj szybciutko, co tu mamy. Tu mamy coś do zrobienia. Co my tu mamy? A, to jest dobra, proste zadanko. Robimy ciach, rachciu, ciachu. Dobra, i teraz możemy lecieć tutaj gdzieś na górę. Przekonajmy się. To Jezus, co się dzieje? Za jakie grzechy tak szybko? Co się stało?
Chcę iść za Mańkiem, drzwi mi się zamykają. Maniek ucieka, czerwona mnie goni. Ja się boję. Ja ci naciskam guzik panikarza.
Ja chciałam już wcisnąć guzik, bo patrzyłam na ciebie.
Naciskasz Iza guzik panikarza, a jestem po lewej stronie praktycznie tam, za elektrykiem.
IsterEg.
Też nie mogłam wyjść.
IsterEg, pozwól, że zadam ci pytanie. Czy jesteś impostorem? Impostorem?
Świetne pytanie.
Oczywiście, że nie.
Cicho.
Mi się wydaje, że tak.
To było podejrzane. Zagłosuję. Nie, w sumie nie wiem. Aero widziałem ogólnie koło tego, koło nawigacji, koło tego siedzenia. Minąłem ją. I gdzieś mi zniknęłaś, nie wiem gdzie, ale chyba tam po prostu zostałaś. Gdzieś ja poszedłem po prostu na dół.
No ja do nawigacji poszłam, tak.
I więcej osób nie widziałem nigdzie. Nikt
Czerwona jest czerwona i ma takie ładne uszy, to mi się wydaje, że ona jest czysta. A Iza tutaj coś kręci tutaj.
Myślisz, ja właśnie patrzę, to jest jedyny kolor nie czerwony u niej, to jest podejrzane.
No, ja się dzisiaj myłam.
Maniek, czemu zganiasz znowu na mnie?
No właśnie się No nie zganiam, tylko ty coś tak na mnie tutaj dziwnie kręcisz.
Mam wypuścić ciapka na ciebie? Mam wypuścić ciapka?
A nie, ciapka to akurat może nie, może w niedzielę dopiero wypuścimy ciapka.
Co ty, ciapek?
Taki jeden potwór.
Dobra, ja głosuję na Easter.
O.
Ja tak samo.
Dobra.
Na Easter? No.
Jak zwykle, norma.
Normalna sprawa, prawda?
Przywykam spokojnie, z wami zawsze.
Dobra, w następnej kolejności będzie Maniek chyba.
Czyli przegraliście chyba.
Nie, no nie możemy przegrać, musimy wygrać.
A zakład?
O cholera. Czekaj, jeśli DiDi był podejrzany pierwszym zabójcą, to teraz jesteśmy w topę. Jesteśmy w topę. Mówię wam, te łóżka czerwonej są zbyt podejrzane.
I Marcinie, cichoj, cichoj.
A, przepraszam. Dobra, to ten. Będziemy biegać wokół stołu, nie? E, C, P, N, C, dobra, idę sobie stan. Za Aero. Czy Aero mnie zabije? Tamtych zostawimy we dwójkę. Ona spojrzy na kamery. O, ktoś wyłączył tutaj. Aero była na tym. Aero jest na kamerach. Dobra, czyli na bank ktoś tam zginął. Aero, Aero. Chodź ze mną, Aero. Wiem, że mnie nie słyszysz, ale potrzebuję twojej pomocy. Dobra, jak coś, to czuję, że ten... Może powinniśmy pójść naprawić te światła. To się tutaj naprawia? Gdzie to się naprawia? Tu coś jest do zrobienia w ogóle. Dobra, tu mamy, że jest wskazana. My musimy te światła naprawić. O Jezus! Czerwona zginęła. Dobra. Na bank to jest Maniek.
Nie gadaj, że jestem ja przed
Ciało.
To jesteś ty.
moim tekstem. W elektryku, moi drodzy, jest ciało czerwonej, a czerwona była za mną.
Maniek.
To czemu ja bym zabijał osobę, która jest ze mną?
Moja dedukcja to jest Maniek, bo ja byłem za Aero.
Aero, Aero, słuchaj, posłuchaj.
No.
Jeżeli to bym był ja, a wiem, że Agnieszka była za mną i głosowała za mną, to jaką bym miał intencję, żeby zabijać czerwoną? Moim zdaniem tutaj utwierdził siebie Enet w tym, że on jest.
Ja bym chciał powiedzieć... O, Maniek, coś kręcisz. Ej, Aero, takie pytanie do ciebie.
Nie kręcę.
Ty byłaś teraz na kamerach, gdzieś schodziłaś z kamer? Bo ty byłaś na kamerach ogólnie cały czas.
Już teraz wiem.
Ja tam byłem przy tobie.
No, ja byłam na kamerach i szłam tam w dół.
Jak to w dół?
A gdzie było ciało?
W elektryku było ciało.
Ej, no weź, nie róbcie mi tego.
No ja szłam
Nie no, Maniek to coś tak podejrzanie kręci za bardzo. Ja głosuję na Mańka.
Enet, bo widzisz, bo ty chciałeś to zrobić sprytnie, bo chciałeś przed moim tutaj przemówieniem powiedzieć, że na bank to jestem ja i wpłynąć tutaj na decyzję Aero, natomiast moim zdaniem Aero musisz zaufać Mańkowi, bo
No ja byłem górą, ja chciałem... No nie, ja zauważyłem, słuchaj.
No ja nie wiem, ja nie wiem.
Maniek coś tu... Maniek, pamiętaj, jak on tak mówił ostatnim razem, jak to się skończyło. Ja chcę powiedzieć tylko jeszcze, zanim Aero zagłosujesz, że poszedłem górą właśnie, bo chciałem zobaczyć właśnie, czy Maniek albo czerwona któraś z nich się nie zabije. Bo ja poszedłem z tobą i ty mnie nie zabiłaś, więc byłaś czysta. Też nie trochę ryzykowałem. I poszedłem sobie górą przez kafeterię. Zacząłem właśnie, że jest wyłączone światło. Poszedłem jeszcze do medbaya, odebrałem tą fiolkę i miałem właśnie już iść tam naokoło, żeby sprawdzić, czy jest gdzieś w okolicy jakieś ciało, czy Maniek albo ktoś właśnie mnie zabił. I w tym momencie, jak już tak miałem iść z tej kafeterii właśnie od strony, że tak powiem, w prawo, no to Maniek właśnie zgłosił te ciało.
Tak?
I on był jedyną osobą, która była z czerwoną, a ty byłaś po drugiej stronie. I on był, jeśli to
No ja
nie byłem z czerwoną.
było...
tak. Nie wiem, słuchajcie, wiecie co, no, dla mnie to jest Maniek troszkę podejrzane, bo tu już podejrzenia do ciebie leciały. Enet Tym razem się faktycznie nie pojawiał.
I IsterEg była czysta, zauważmy. DiDi był podejrzany, bo on jakby wszedł od dołu, więc mógł być podejrzany.
No, słuchajcie, no.
Wiem, dobra, bywa. Nie wiem.
Naprawdę.
Ja jestem
Wiecie, no, najwyżej.
Abyśmy wygrali. O Boże, nie wierzę to! Serio?
A mówiłem.